Siema, siema. E, już mam drugi dzień nawadniania dzisiaj. Wtorek. E, wczoraj było ciężko wypić te dziewięć litrów wody. E, jeszcze trochę się czasowo po prostu nie, nie wyrobiłem i chyba piłem wodę do prawie drugiej w nocy. E, było ciężko. Teraz robię sobie śniadanie. E, płatki ryżowe. E, gotuję płatki ryżowe z izolatem czekoladowym, masło orzechowe do tego e, i takie kropelki w, e, jeszcze tego nigdy nie używałem. E, kropelki smakowe, kokosowe, także będzie kokos i czekoladowy izolat. Płatek ryżowych jest niewiele, bo tylko pięćdziesiąt gram. No i izolat, pięćdziesiąt gram izolatu i trzydzieści gram masła orzechowego. Mm, coś chciałem jeszcze powiedzieć? A jem to, zbieram się na szybki trening i <coughs> na szybki trening i zasuwam na masaż, żeby troszeczkę porozluźnić to moje spięte cielsko. I jutro już środę raczej będę robił całkowicie wolne od żadnych od treningów i od wszystkiego. Tylko zostanie mi golenie ciała, fryzjer, tego typu rzeczy, same przyjemności. No, tyle. Miłego dnia życzę.
No dobra. Trening zrobiony. Masaż zaliczony. Zostało tylko pić wodę, jeść i odpoczywać. Samopoczucie, samopoczucie całkiem dobre w sumie jest. Zmęczenia jako tako dużego nie ma. Jest naprawdę spoko. Zobaczymy, jak to będzie na dniach wyglądało. Tak, to już dwie piersi na dwa posiłki. Będą grillowane w opiekaczu. Torba ryżu się gotuje na cztery posiłki. I tak dzień sobie będzie mijał. Wam, że po prostu e, po masażu to już zresetowany się czuję. Już w autobusie usiadłem, jak wracałem, to oczywiście już <laughs> przysnąłem. Teraz zjem i też czuję, że będę musiał iść spać. No i tak wygląda posiłeczek. Mieszanka sałat, pomidorek, dziesięć gram oliwy, dwieście gram piersi, dwadzieścia pięć gram ryżu. Całkiem smakowicie, muszę przyznać. Ja siadam, jem. Jeżeli wy jecie, to życzę wam też smacznego. I tyle. To wygląda aktualnie. Jestem lekko popuchnięty, bo no dużo piję, dużo solę. Leci jakieś trzynaście piętnaście gram soli. Eee, mam przygotowane piętnaście gram na każdy dzień, ale czasem w sumie nie, e, nie dojem. Dzisiaj mówię, już sporo tej soli zjadłem, wypiłem dużo wody. Czuję się lekko popuchnięty, co i widać też. Waga mi wskoczyła dwa kilo więcej przez to. E, no ale taki też jest ten proces, że jednak trzeba e, troszkę się nawodnić to ciało, żeby później wszystko ładnie zeszło, skóra została cienka, a mięśnie pękate. No, fryzjer dzisiaj jeszcze ogarnięty. Lekko jestem osiwiony pastą, pastą taką srebrną. Pach, pach, pach. Nie wiem, czy widać. A dzisiaj już energii mam bardzo mało. E, więc odpalam zaraz sobie Disney Plus. Kładę się i oglądam, aby tylko zleciał ten dzień.
Bo jutro już czwartek i o piętnastej wyjeżdżam z domu na lotnisko, siedemnasta trzydzieści lot, osiemnasta pięćdziesiąt melduję się w Budapeszcie. Także moi drodzy, nie wiem, czy coś jeszcze nagram dzisiaj. Chciałem, żebyście trzymali za mnie kciuki, życzyli mi powodzenia. Eee, zrobiłem co mogłem. Teraz pozostaje czekać i zobaczyć, jak to ocenią sędziowie. Także trzymajcie kciuki i do zobaczenia. Może coś jeszcze dzisiaj nagram, jak będzie ciekawego, aczkolwiek naprawdę już nie mam weny na rozmawianie ani na, na nic, więc na razie się z wami żegnam.